Witam na moim kanale GameBorn. Zrobię krótki poradnik, jak prowadzić lokomotywę. Lokomotywę EU07. Włączymy autopilota teraz. Spacja, zbicie czuwaka. I teraz mamy prędkość 120. Znowu czuwak. Zadajemy prąd plusem na klawiaturze numerycznej. Shift z plusem. Możemy od razu na 28 pozycję nastawnika przełączyć, gdzie jest jazda bez oporów. Możemy zwiększać nadal. Może do 120. I znowu z Shift i plus. Jazda bez oporów na pozycji 43. W pozostałych pozycjach nie zaleca się jeździć. I to już jest maksymalnie, co możemy zrobić. Ale jeszcze możemy, jeżeli chodzi o pozycję nastawnika, jeszcze możemy bocznikować. Spacja, spacja, zbijamy czuwak, bocznikowanie klawiszem backslasha, czyli dzielenia na klawiaturze numerycznej. Druga pozycja. Możemy śmiało się rozpędzać do 120. No a już możemy stopniowo zmniejszać. Shift minus. Jeżeli chcemy zobaczyć, czym jedziemy, dwójka, ale nie na klawiaturze numerycznej. Widok z zewnątrz. Spacja. O, rozpędza nam się. O, możemy jeszcze zmniejszyć. Jazda bezprądowa.
Spacja, zbicie czuwaka. Rolką możemy przybliżać, oddalać widok rolką na myszce. O, panorama dwójka na klawiaturze i możemy panoramę oglądać. Spacja, zbicie czuwaka. Myślę, że już więcej nie muszę przypominać, jaki to klawisz. Jeżeli są odpowiednie znaki, trzeba nadać sygnał dźwiękowy. Naciskamy klawisz H lub J. Więc na potrzeby poradnika powiem, jak hamować. Spacja znowu. Jak hamować? No zwiększamy pozycję hamowania przez naciśnięcie trójki na klawiaturze. Jesteśmy na pierwszej pozycji. Jak widzimy, przewód hamulcowy na 5% i zwalniamy. Jeżeli byśmy chcieli mocniej przyhamować, trójkę naciskamy kilka razy, wtedy te hamowanie jest mocniejsze. Przewód się napełnia. Teraz jakbyśmy chcieli zluzować hamulec, to możemy dziewiątką na klawiaturze numerycznej kolejno przełączać lub klawisz szóstka od razu jest pozycja jazdy. No, możemy się rozpędzać. To tylko było dla pokazania. No i plusem na klawiaturze numerycznej na pozycję 1 i podkręcamy stopniowo. Tak. Shift z plusem dałem na pierwszą pozycję bez oporów. Pozycję nastawnika, czyli na pozycję numer 28. Możemy poznać, że jest pozycja bez oporów, bo jest na zielonym kolorze. I teraz możemy rozpędzać się nadal, zwiększając stopniowo.
I bocznikowanie podzielić. Backslashem na klawiaturze numerycznej, tu gdzie jest kalkulator. Można powiedzieć układ klawiszy, jak na kalkulatorze. No i bocznik, pozycja piąta, pozycja szósta. I już możemy odpuszczać. Osiągnęliśmy prędkość. Akurat trafiła nam się trasa, gdzie tylko jedziemy z maksymalną prędkością, trochę do samouczka. Nie jest dobra, bo się za dużo nie dzieje. Ale mam nadzieję, że zaraz będzie miejscowość Psary i zacznie się coś tam dziać. Jakieś ograniczenia prędkości, zwalnianie. Spacja. No jak widzimy, pasażerskim składem jedziemy. Obracam, naciskam prawy przycisk myszy i mogę widok zmieniać, rolką oddalać, przybliżać. Jedynką, ale nie na klawiaturze numerycznej, możemy wrócić do kabiny.
No, w tej chwili cała nasza gra sprowadza się do kontrolowania prędkości. Od 124 by nam się naliczała kara tutaj w punktach za przekroczenie prędkości. Myślę, że zrobię samouczki startując od zera lokomotywą. W tej chwili jesteśmy, jak już powiedziałem, w multiplayerze. No i już jesteśmy, jak wsiadamy do takiej lokomotywy w multiplayerze, to już jest podczas jazdy. Prowadzi ją tak zwany bot, czyli sztuczna inteligencja. Przydatną rzeczą, jeżeli już ktoś nie potrzebuje patrzeć, co jest w kabinie, jest rolką przesunięcie się i obserwowanie terenu z bliska. Łatwiej dostrzec wtedy znaki. No, rozpędzimy się, shift i plusik do 120. Jeszcze 15 km do Psary. Co jakiś czas na trasie są znaki informujące nas, że trzeba użyć sygnału dźwiękowego. Taki podwójny znak z samochodzikami.
Jeżeli występują jakieś przejazdy, skrzyżowania z ulicą, przejazdy kolejowe, wtedy przed takim przejazdem jest znak samochodu. Powoli rozpędzamy się. Użyliśmy bocznika, znak podzielić, pozycja bocznika w dół to symbol gwiazdki na klawiaturze numerycznej, no, mnożenia. Możemy trójką w klawiaturze numerycznej trochę zwolnić. I teraz trójką i szóstką pozycja jazdy. Naciskamy szóstkę, pozycja jazdy. Hamulec jest już w pozycji do jazdy. Startując lokomotywą od prędkości 0 trzeba uważać, zadając prąd, ponieważ może się to wiązać zbyt szybko, może się to wiązać z wybiciem przekaźnika nadmiarowego. Później należy wbić pewien klawisz, guzik na pulpicie, tutaj gdzie napis się pokazał, ten zielony guzik.
Ale teraz nam to nie grozi, ponieważ nie ma takich dużych oporów, ponieważ lokomotywa jest już rozpędzona. Nie jest to jazda już na oporach. No, Psary 8 km. Może jakieś przejazdy zaraz się pokażą. W komentarzu proszę napisać, jaką lokomotywę następną bierzemy na tapetę. A być może EU07 bardziej szczegółowo się zajmiemy. Śmiało Shift z plusem. Trasa nie jest wymagająca bardzo. Mało znaków, mało ograniczeń prędkości. Spacja, zbijamy czuwak. Bocznikowaniem pomożemy sobie. Znak backslasha, czyli symbol podzielić na klawiaturze numerycznej. 3 km Psary.
No trochę z tym naliczaniem tu widzę jest problem. Już mieliśmy 3 z groszami. Podskoczyło z powrotem do 4, ale i tak zbliżamy się do stacji, na której tylko przejeżdżamy przez którą. Ograniczenie prędkości do 200, my i tak mamy do 120, ponieważ tą lokomotywą z taką prędkością możemy się poruszać. Z tym składem. I z shift minus. A czuwak też trzeba w porę zawsze starać się wcisnąć, ponieważ możemy dostać karę punktową oraz pociąg może nam zacząć hamować. Jest to taka kontrola, czy maszynista nie zasnął, czy nie wyszedł gdzieś. I znowu mamy piękną, prostą drogę do Knapówki 9 km. Z prędkością maksymalną.
Knapówka 4 km. Na pozycję pierwszą dajemy plusikiem. Nie możemy
146 039, przelot podany w kierunku Knapówki.
O, to niestety nie działa. Za kilometr ograniczenie do 100. Shift i minus możemy zrobić tak, wytracając prędkość po prostu.
No, jednak musimy pohamować. Trójka na klawiaturze. Stopniowo. Już możemy na szóstkę. W pozycję jazdy. Udało nam się nawet aż za bardzo. Widać, w przewodzie hamulcowym zostało coś, bo dziewiątką dajemy do pionu go. Powinno zejść za chwilę. Tu już sprężarka się załączyła. Przewód hamulcowy. Już mamy. Nic nie pokazuje na nim, 0%. Możemy szóstkę w pozycji jazdy dać. A tu w pozycję stopniowo, bez oporów. Do 100 się rozpędzamy, Shift plus. Jak widzicie, czasem przytnie gra. Pomimo, że mam internet dość dobry. Czy są osoby może, którym nie przycina? Niech napiszą w komentarzach. Jaki trzeba mieć sprzęt, żeby nie było przycinek. Albo jakie łącze internetowe. O, 40 będzie minusem. Redukujemy prąd, ale już nie zdążyliśmy, trasa się skończyła. Dziękuję za uwagę, zapraszam na następne takie jazdy. Pozdrawiam.